Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Placko Maniak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
No i to, to zależy o tutaj.
Dzisiaj będzie quiz y, w grze S C P Secret Laboratory. Są z nami trzej uczestnicy, Noob pięć pięć pięć, możesz się przywitać.
Dzień dobry.
Uro
Dzień dobry.
i Pawelo.
Dobry.
Dobra, no i będziemy robić quiz o S C P, jeśli y, ta osoba... Co, co tam się dzieje?
Yy,
Halo, proszę nie przerywać mojego quizu. Jeśli ta osoba źle odpowie, no to po prostu zostaje zabita. Dobrze, no to ty pierwszy.
Czyli łatwe pytanie bardzo.
Nie, jak osoba źle odpowie, to wchodzi do tego.
Nie, z-, zostaje zabita o, od razu. Dobra, quiz o S C P. Jaki S C P jest to... S C P, S C P pięćset, jaki to S C P? Noob.
Panoceum.
Dobrze. Przeży-, przeżyjesz do drugiej rundy, przeżywasz. Uro? Jaki, jaki S C P to S C P dziewięć dziewięć dziewięć? To też łatwe.
O, to jest ten glutek fajny, pomarańczowy.
Dobrze, dobrze, Glutek. No i Pawelo, zostało pytanie dla ciebie. Jaki S C P to... Mm, może żeby dać ci coś łatwego na początek, co nie? zero cztery dziewięć.
No to doktor Plaga.
Dobrze. Przechodzicie wszyscy do drugiej rundy.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Teraz pora teleturnieju drugiej rundy. Dobra. Eee, nope. No to teraz będzie nieco trudniejsze pytanie. Em, jakie by to ci pytanie zadać? Może... Eee, hmm. Dobra, jaki S C P to S C P czterysta dwadzieścia J? Przy, m, tylko przypomnę, że to coś w kształcie papierosa.
Blank. No Jezus, no jakby marihuana czy coś takiego.
Blunt, dobrze, dobrze odpowiedziałeś. Uro, teraz ty, też dosyć trudniejsze pytanie. Jaki S C P to... Czy, nie, kim jest S C P zero zero jeden?
zero zero jeden to jest chyba... e, To był kościół zepsutego Boga, coś tego typu? Znaczy to było ten.
Źle, jest to fundator placówki. Pawelo, teraz ty. Przejdziesz do trzeciej rundy, czy nie?
Wątpię.
Dobra, i kim jest... Myślałem, że ktoś mi uciekł. Dobra. Mm... Da Baby wbił na serwer. <laughs> Dobra, kim jest... y, k-, co by ty ci zadać? Halo, proszę nie przeszkadzać w moim quizie! Dobrze? Weź, naukowiec, odejdź, bo nie chcę jego z-, Dobra, no to jaki S C P to... Nie, jak, jakie są, y, warianty S C P dziewięć trzy dziewięć? Dwa numery ma dziewięć trzy dziewięć, dziewięć trzy dziewięć.
pięćdziesiąt trzy i osiemdziesiąt dziewięć.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Teraz noob. Y, wszyscy przechodzicie do drugiej rundy oprócz Uro. Trzeciej rundy, przepraszam.
No to noob, y, pytanie takie. Mm, kiedy, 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 kiedy powstał Containment Breach?
Nie wiem, dobra.
Jesteś tego pewny, że nie wiesz?
Ej, wejdź tu! Ej, poczekaj, wejdź do
Nie wiem, dwa tysiące ósmy strzelam.
Źle, dwa tysiące jedenasty albo dwunasty. Dobra, Paweł, przeżywasz. Jesteś zwycięzcą tego turnieju.